No dobra, kolejną rzeczą będzie konfiguracja mojego serwera, czyli <clears throat> type zostaje P V P, hotkeye zostają, Protection level dajmy trzydzieści. Mm, Red Skull będzie od trzydziestu, załóżmy Black Skull od sześćdziesięciu, P Z minuta, dajmy mu trzydzieści sekund. Wszystko się będzie kończyło? Nie. False. Dobra, czy potiony się mają kończyć? Nie. Amunicja też nie. Eee, weapon, czyli coś... Eee, to też nie. Co jeden dzień fragi będą się e, usuwać. White Skull, czyli czacha, to będzie dwie minuty, myślę. Dobra, minutę dajmy. To zostaje. Czy zdobywać exp na graczach? Na razie nie. I P I C zostaje. Eee, witamy na serwerze. Orsza Banda test serwer. Czy na jednym graczu, czy na jednym koncie może być jeden gracz? Nie. Tutaj oczywiście nie. Nazwa serwera. Status timeout pięćset, pięć tysięcy zostaje. To zostaje. dwadzieścia pięć ja bym zwiększył na pięćdziesiąt. Eee, to zostaje, zostaje. Ma-, market nie ma marketu chyba na osiem sześć. Mm, S H A jeden zostaje. Darmowy premium true, mimo że nie ma to na Evo znaczenia. Po czternastu minutach ma kiknąć. I teraz tak, emote spells, czyli jak na przykład wpiszemy Exura, Exori czy jakieś inne czary, one się na pomarańczowo pojawią, nie będzie spamu w logu. Czyli tutaj true oczywiście. Classic Equipment to nie. Classic Attack Speed też nie. E, tutaj nic. Server, clean map, shutdown, serwer tutaj. Czy serwer ma się zamykać po save'ie? Ale tutaj chodzi o global save, z tego co się orientuję. Mm. Teraz nie, ale później jak dodam autorestarter, to tak. <clears throat> Dobra, teraz zanim dalej uzupełnimy, przejdźmy do data X M L stage. Czyli nie to oczywiście.
Czyli data X M L stage. I tutaj zmieniamy z zera na jeden. I tak, od pierwszego do e, pięćdziesiątego dajemy czterysta. Od pięćdziesiąt jeden do dwieście dajemy, nie, przesada, dajmy sto pięćdziesiąt. Do setnego dajmy dziewięćdziesiąt. Od sto pierwszego do sto pięćdziesiątego dajmy tutaj mm, siedemdziesiąt. sto pięćdziesiąt jeden do dwieście dajmy czterdzieści. Dobra. dwieście jeden do czterysta dajmy dwadzieścia pięć. czterysta jeden do pięćset dajmy piętnaście. pięćset jeden do siedemset dajmy mm, osiem. siedemset jeden do dziewięćset dajmy pięć i dziewięćset jeden dajmy trzy. To jest mój exp, exp stage. I teraz jak wrócę do config Lua, to ten exp, exp stage, który tam ustawiłem, jest już włączony, ponieważ z zera na jeden zmieniliśmy. Skill trzydzieści, lot pięć, bo to jest Evo, Magic dwadzieścia, spawn trzy. To potem może być zmienione. Oczywiście to jest tak na, na testy. Stamina true. To zostaje, zostaje. Oczywiście high. Tego nie potrzebuję na chwilę obecną. I teraz tak, to jest wyświetlane na O T S listach w informacjach serwera. Tutaj mogę śmiało napisać Luiz Gaming. Owner name to jest niepotrzebne. U R L, H T T P S, or, może na razie bez S, orszabanda kropka p l i tutaj Poland. Dobra, tak wygląda config. I co? Proste. Trzymajcie się, hej.